Sam się zlikwiduj, Sienkiewicz sam się zlikwiduj, sam się zlikwiduj.
Słuchajcie, krótkie przesłanie do Donalda i jego patronki. Wracaj do Brukseli, trzymaj się spodni Angeli. Wracaj do Brukseli, trzymać się spodni Angeli. Angela chodzi.
Stoimy, stoimy.
Angela chodzi w spodniach po dziadku Adolfie.
Proszę się cofnąć. Panowie uniemożliwiacie przejście marszu. Cofnijcie się, jest.